Siemanko, ja jestem Sakor, a to jest Nostale. Tak, jest event wielkanocny, strasznie trudno się wbić na drugi kanał. No ale nic, gramy. Nie było bardzo długo filmów, wiem, przepraszam, ale to przez ten internet. Jest bardzo dużo dobrych wiadomości, kilka złych, ale nie przeszkodzą nam one w grze. Tak, dobra wiadomość, pierwsza. Jest nowy internet. Jest szybszy dużo, nie ma limitu. Yy, ogólnie jest super. Druga dobra wiadomość to to, <clears throat> że jest Crysis trzy kupiony, będzie z niego seria. Grałem tylko chwilę. Yy, naprawdę fajny jest. Yy, no co jeszcze? Grałem tylko chwilę, żeby nie psuć sobie później zabawy. Yy, będzie, będzie gameplay, będzie wszystko. Yy, na razie nie kupowałem Far Cry'a, ale ważne, że jest Crysis. Yy, tak, dzisiaj pójdziemy na yy, grabie. Na grabiach bardzo dużo dropię pióra anioła, a że zdecydowałem się teraz bardzo szybko spróbować zarobić, bo potrzebuję ulepszyć E Q. W ogóle konto się też radykalnie prawie zmieniło. No, to chyba tyle. A, teraz złe wiadomości. A, jeszcze jest jedna dobra. Lightworks działa, więc będzie montaż filmu, będzie wszystko fajnie. Zła wiadomość. Jestem chory już jakieś cztery tygodnie, bo byłem chory, później chwilę nie byłem chory, znowu byłem chory, chwilę nie byłem i znowu jestem chory. Powoli zdrowieję, ale no, no niestety, no. No jestem chory. <laughs> I co jeszcze? Tak, jest Lightworks, Lightworks działa, więc wszystko będzie dobrze. Eee, no, to jedziemy. Czy coś się jeszcze zmieniło? Raczej nic. Zaraz pokażę E Q. I całą resztę. A! Jeszcze zła wiadomość troszkę. W Crysisie. Eee, osta-, no, komputer kupiłem może nie, nie, nie bardzo ostatnio, ale niedawno, chyba na Boże Narodzenie mniej więcej go kupiłem. Yy, I myślałem, że koks, że komputer jest super i ogólnie fajnie. Włączyłem Crysisa, dałem wszystkie, mm, to jest zaję-, zajęte są groby, więc weźmiemy inny kanał. Dałem wszystkie yy, na fulla yy, statystyki yy, w opcjach graficznych. Tak się ciął, że się kompletnie nie dało grać. Więc są troszkę gorsze, przepraszam, ale myślę, że nie zauważycie tej jakości. Małe cięcie. Znów jesteśmy, ok. Um, no, no, mam nadzieję, że nie, że nie będzie to wielki uszczerbek na, yy, że tak powiem, zdrowiu. Tak, E Q. E, to już było. Wróżka już ma trzydzieści jeden procent. Mm, Berek dalej plus dziesięć, kusza ta sama, to też to samo. Pełen chwały plus pięć. Jest, naprawdę jest genialny. Jest właściwie wszystko to samo, ale uwaga. Kryształka U sześć plus cztery. Na siedemdziesiąty oczywiście. Pięknie. Rękę, ręka mi dropła, więc też mamy. I błyszcząca rękawica Divine. E, też na siedemdziesiąty, pięćdziesiąt procent, więc resy teraz też są koks przez pełnego chwały i jeszcze będą lepsze dzięki kryształce. Co jeszcze? Raczej nic. Blade plus ee, pięć już jest i Warek jest plus sześć. A w ogóle to mam Gladiatora plus osiem. Wiem, dawno nie było filmów, nie dowiedzieliście się tego. E, no to dropimy. Mm, mam nadzieję, że filmik nie będzie się długo wrzucał. No, może tak nie będzie przy tym nowym internecie. No i niczego nie mogę przewidzieć oczywiście. Dobra. E, dalej. Mam na, chyba tyle, chyba tyle. Ehm, ogólnie w Nostale'u też zrobiłem kilka misji, no, tych głównych. Ehm, zrobiłem misję z młotem bólu, która była strasznie trudna, ale z jednym gościem tam, y, który też to akurat miał, się zgadaliśmy i zrobiliśmy. Więc jest dobrze. Ehm, tak, ogólnie, a jeszcze nie powiedziałem jednej ważnej rzeczy. Mam krzakogona byka, pięćdziesiąty dziewiąty poziom, na razie go eks... <clears throat> przepraszam, ekspię. Ehm, właśnie, młoda skacząca gala. Ehm, cały czas próbuję ją ewoluować owocami ewolucji i się nie udaje. Miałem kolejne tajemnicze jajo i dropła kolejna galaretka. Nie wiem, może ją dam jakiemuś koledze albo coś. No zobaczymy, zobaczymy. Mm. Myślę, że to tyle. Zastanawiam się jeszcze jak, z jakiej gry nagrywać. Myślę, że będzie to Far Cry, kiedy będę mógł kupić. Ale tego też nie mogę być pewien.
Uff, no to chyba tyle. Hmm. Raczej tak. No, no się dropimy. W fabule się niedużo posunęliśmy. Eee, teraz... A, bo ogólnie to już jest trzeci akt. Mm, I nie mam misji na grabie, żeby nie było. Chodzi tylko o to, że z nich bardzo dobrze dropią pióra. Mm, I naprawdę opłaca się to. Teraz mam właśnie misję na gluty. To jest najgorsze. Tak, ona jest trudna, naprawdę. A, nie mam resów w ogóle założonych. Oj. Dlatego mi tyle biły. No, misję mam właśnie na te gluty. Muszę tylko kupić jeszcze te zielone, bo naprawdę je się dropi strasznie długo. Yy, nie zamierzam tego dropić. O, nie, nie, nie. Co jeszcze? A, jak pewnie już wiecie, jest nowy wygląd YouTube kanału. Mi się on osobiście nie podoba. W komentarzach napiszcie, czy wam się podoba. Może zmienię, jeśli nie, to, to nie zmienię po prostu. No, po prostu. Nie wiem, ja, mi się, mi się bardziej raczej ten podoba. Ale jeśli będę zmuszony, to no, zmienię. Kurczę, dziwię się, bo strasznie dobrze mi te pióra leciały, a teraz coś słabo. No dobra, no nic. Okej, dobra, jeszcze sobie walniemy te dwa grabie. Tak, okej. O, jest! O, właśnie, mówiłem, mówiłem pióro, mówiłem, że pióro lecą. E, co jeszcze tutaj? Te grabie też walniemy. Hmm. To chyba będzie na tyle. E, tak, z Crazy, Crysisa nie wiem, kiedy nagram. Może nawet za chwilkę. Em, no i dzięki, trzymajcie się, cześć, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, że mnie oglądacie. Powoli się kanał rozwija. Prosiłbym was tro o trochę więcej subskrypcji, bo mm, wiem, że oglądacie, ale subskrypcje dają mi do zrozumienia, że chcecie mnie oglądać. Więc dzięki. A, jeszcze te, te grabie zabijemy. A co? Dobra, więc dzięki, trzymajcie się, cześć.